Cześć, a dzisiaj temat moje rozwiązania na bóle, na ból głowy. Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej zwrócić się do lekarza. I teraz ten temat moje rozwiązania na ból głowy, które po prostu ja używam najczęściej rozwiązania. No, są po prostu, istnieje duża ilość tych rozwiązań. Pierwsze, albo leki, stosowanie jakichś leków. Drugie, masowanie, no techniki jakieś, masowanie głowy, szyi. Trzecie, widziałem jogę na usunięcie bólu głowy. I co z tego używam? Leki, no tak za bardzo nie używam, za mało używam tych leków, dlatego że mam lepsze sposoby i rozwiązania. Potem te, te techniki masowania głowy i szyi. Powiedzieć, że używam też, no po prostu nie używam tego, dlatego że mam lepsze za to, za tą metodę sposoby. A co tak naprawdę używam? Znajdziesz te rozwiązania, które używam w opisie pod tym filmikiem. Pierwsze rozwiązanie. Usunięcie bólu głowy za pięć minut, gdzie za pięć minut usuwam własny ból głowy. Nie potrzebuję żadnych takich technik masowania głowy, masowania szyi, a tak naprawdę ta ból głowy minie za pięć minut. Usuwam ten ból głowy u siebie i wszystko jest dobrze. Niedawno o, używałem tą mm, technikę, akurat byłem w pociągu i no nie mogłem po prostu zacząć tam robić tą jogę, zajmować się jogą albo masować głowę, szyję, no i takie rzeczy. Po prostu by, no, wyglądałbym dziwnie. A tak jak mam lepsze rozwiązanie, to po prostu użyłem to rozwiązanie i ból głowy już od razu zaczęła, no po prostu mi, no, zmniejszać. Zaczęła się ból głowy i za pięć minut w ogóle minęła ból głowy. I plusem jest to, że siedziałem i miałem taką, jak powiedzieć, czystość w swoim umyśle, że myślałem, że patrzę na siebie od boku. Także jest jeszcze drugie rozwiązanie dla Ciebie, automatyczne usunięcie bólu głowy. Dlaczego nie używam to automatyczne usunięcie bólu głowy? Dlatego, że mm, mam dostęp do tego rozwiązania tylko z domu i nie e, zrobiłem ten dostęp e, ze swojej komórki, ze swojego smartfonu. I z powodu tego nie używam, nie użyłem tej, e, tego rozwiązania i tej techniki. Ale ona jest po prostu najlepsza. Tam w ogóle nic tak naprawdę poważnego i dużego nie musiałem, nie musiałbym robić i znajdziesz to rozwiązanie w opisie pod tym filmikiem, automatyczne usunięcie bólu głowy.